Wszyscy źle zrobili L L M-y, przyszłość będzie zupełnie inna. Ale właśnie, całkiem serio, czy to, w jaki sposób teraz działają L L M-y, to jest najlepsze, co można zrobić? Czy was też denerwuje, kiedy pytacie ChatGPT o coś i tak długo strasznie odpowiada? Okazuje się, że może to nie jest jedyny sposób, może jest jeszcze lepszy sposób, w którym pytacie i prawie od razu dostajecie odpowiedź. Taki zwykły L L M zazwyczaj może mieć prędkość w okolicy kilkudziesięciu tokenów na sekundę, produkuje odpowiedź token po tokenie. Natomiast w przypadku tego nowego modelu, zobaczcie, cała informacja generuje się praktycznie na bieżąco od razu. Twórcy twierdzą, że o prędkości aż tysiąca tokenów na sekundę. Jak to działa? Za pomocą dyfuzji, czy czegoś, co znamy z obrazków, generuje od razu cały tekst. Zobaczcie, tutaj trochę lepiej, za chwilkę będzie widać, jak to może wyglądać w przypadku właśnie takiego L L M-a, który używa dyfuzji. Ma cały tekst i z takiego chaosu układa nam gotową odpowiedź. Super szybkie. Czy to jest przyszłość L L M-ów?